Cześć, witam Cię w kolejnym filmie. Tym razem rozwiążemy równanie redoks, w którym występuje atom o ułamkowym stopniu utlenienia. Kiedy taki ułamkowy stopień utlenienia może wystąpić? Zobaczmy. Mamy tlenek żelaza. On nie spełnia reguły krzyżowej. Mianowicie tlen ma stopień minus 2, natomiast tutaj widzimy 3, a nie 2. I w tym momencie, aby dowiedzieć się, jaki jest stopień utlenienia tutaj w tym żelazie, zobaczmy sobie, że mamy 3 razy x, dodać 4 razy minus 2 równa się 0, a zatem 3x to jest 8 i x wychodzi 8 trzecich. X wychodzi 8 przez 3. Zatem średni stopień utlenienia dla tego atomu żelaza to jest 8 trzecich. Wpiszemy tu 8 trzecich. I teraz zobaczmy, co się dzieje po reakcji. Tu mamy już 4 razy minus 2, minus 8 i musimy mieć tutaj minus 2 równa się minus 8 plus x. X wychodzi 6. I teraz co dalej z tym zrobimy? Zrobiliśmy sobie miejsce. Teraz to żelazo występuje trzykrotnie, zobaczmy, tak? Więc statystycznie jest 8 trzecich ta liczba stopnia utlenienia, ale są po 3 atomy. W bilansie formalnym sobie napiszmy na razie. Tu jest 8 trzecich i są dalej 3 atomy potrzebne, bo te atomy nam nie zginą, tak? Po reakcji, skoro tu jest 3, to musimy mieć koniecznie również dalej liczbę 3 atomów żelaza, ale one teraz mają 6, czyli 3 razy 8 trzecich to jest sumaryczny stopień utlenienia 8, a potem po reakcji jest 3 razy po 6, co stanowi 18. Czyli różnimy się o 10, o ładunek elementarny 10. Zatem odejmiemy 10 elektronów i przejdziemy na wyższy stopień utlenienia. 3 atomy będą w stanie na plus szóstce. Ale oczywiście no, zapiszemy też to w postaci jonowej, tak jak docelowo większość zadań maturalnych wymaga od nas, byśmy pisali postać jonową. Oczywiście brakuje jeszcze nam na razie na chwilę jeszcze w azocie stopień utlenienia.
No i zobaczmy sobie, że tutaj jest dosyć prosto, znamy, tu pochodzi od kwasu azotowego 5, ten anion. Tu mamy minus 2, zatem to jest tlenek azotu 2. Napiszmy sobie postać jonowa bilansu. Będziemy mieć tak, piszemy tlenek jako całość, gdyż znamy podstawową regułę, że tlenki metali, niemetali nie ulegają dysocjacji w wodzie. Piszemy tutaj całą cząsteczkę, ale już żelazian, sole żelaziany dysocjują w wodzie. Czyli tu napiszemy z ładunkiem 2 minus. Ustaliliśmy, że mamy 10 elektronów oddanych. Możemy je również napisać jako produkty, czyli one lądują po stronie produktów 10E minusem. Teraz patrzymy sobie, że tu ładunek jest zerowy, ale tutaj jest razem minus 12. To znaczy nie, bo tu oczywiście musimy mieć trójeczkę. Tu było 3, tu jest 3. Czyli mamy 3 razy 2 na minus 6, minus 16 razem. Zatem musimy sobie zobaczyć, że OH minusy będą nam sterowały ładunkiem po obu stronach, po lewej i po prawej stronie. 16 OH minus postawimy tutaj. I teraz musimy zobaczyć, że przecież woda będzie, czyli 8 H2O, no bo to 16 daje tutaj 16H, 8 razy 2 16. Tlenu zobaczmy sobie 16 plus 4 to jest 20, 3 razy 4 12, 8, 20. No liczenie, że tak powiem, na palcach praktycznie. Tak więc wszystkie atomy pierwiastków sobie zawsze posprawdzajcie na spokojnie. W ogóle nie jest to dla Was istotne, że macie stopień utlenienia ułamkowy. Naprawdę nie ma to, matematycznie to naprawdę nie powinno mieć dla Was wpływu, znaczenia. Teraz sobie zobaczmy, co się dzieje z azotem. On idzie z piątki na dwójkę. Zobaczmy. Azotany często się pojawiają w zbiorach zadań, więc to przy treningu raczej Was nie powinno zaskoczyć. Napiszmy sobie zatem NO3-. Chociaż oczywiście częściej w kwasowym używamy, bo kwas azotowy 5 stężony działa utleniająco. Natomiast pamiętajmy, że możemy dostać zadanie w każdym środowisku. Zależy od zadania ze źródłem i z jakąś informacją źródłową.
Tak więc tutaj 2, tutaj 5. Różnimy się o 3 ładunki elementarne, czyli napiszemy tutaj plus 3E. Ładunek łączny jest minus 4, a tu 0. Zatem wyregulujemy, dodając 4 OH minusy. Teraz spójrzmy sobie, że przecież musi się utworzyć woda, w sensie musi być woda dostarczona w substracie, tak aby mieć 4 razy H, czyli 2 razy wodę. Dla czytelności tu poprawimy 3E plus 2 razy woda. Wytrzemy tutaj nasze przeliczenia ładunków i mamy teraz na czysto, zobaczmy, różnimy się tutaj, jeśli chodzi o elektrony oddawane i przyjmowane, 10 elektronów oddawanych tutaj, 3 elektrony przyjmowane. Zatem liczba najmniejsza wspólna wielokrotność to 30. Tu zrobimy razy 10 razy 3 i przepiszemy sobie po wymnożeniu w ostatniej linijce, ile mamy razem rzeczy. OH minusów jest razem 48. Teraz jony azotanowe. Ich jest tak 10. Woda 20. 3 razy 8 to jest 24. Następnie tą linijkę dalej sobie spisujemy. Jeszcze przesuniemy sobie widok. I oczywiście zostaje nam OH minus 4, 40 OH minusów. I porównujemy lewą i prawą stronę. Zaznaczmy sobie to jakimś tam zmienionym kolorem. Zobaczmy, że tutaj oraz tutaj to daje nam różnica 8, a to wyrzucimy. Teraz woda 20, 24, czyli tutaj wyrzucimy wszystko. Tu zostanie nam 4 zamiast 24. I takie równanie możemy gotowe przepisać już do arkusza maturalnego, czyli nasze liczby, współczynniki stechiometryczne. Możemy sobie tutaj pozaznaczać teraz, że tu będzie sobie 3, jonów OH minus tutaj 8, jonów azotanowych 10, Tu damy teraz poprawione, że jest dziewiątka. No i NO to jest 10 i woda 4. I cały redoks jest rozwikłany bez żadnego problemu. To znaczy jedynym problemem jest zauważenie, że jest postać ułamkowa stopnia utlenienia. Jedne z atomów mają stopień drugi, inne trzeci, tak więc statystycznie jest 8 trzecich. Mam nadzieję, że teraz najróżniejsze redoksy nie mają przed Wami tajemnic. Powodzenia na sprawdzianach, na testach i na maturze. Dzięki za uwagę. Zapraszam do następnych materiałów. Do zobaczenia.